Witam bardzo serdecznie, z tej strony kanał Porady Ogrodowe Flowers. Witam wszystkich bardzo serdecznie, drogi widzów, oczywiście, drodzy Państwo, siostry, wszystkich witam na kanale. Dzisiaj oczywiście przegląd roślin czerwiec, ten rok, dziś pierwszego czerwca, Dzień Dziecka. Praktycznie już obecnie w poprzednim filmie, trzeciej części filmu, którą oczywiście nagrałem, która dziś się pojawi na YouTubie, to już praktycznie złożyłem życzenia na Dzień Dziecka, także jeszcze raz najlepszego, drogie dzieci. Oczywiście waszych, oczywiście dzieci, drodzy Państwo, drodzy widzowie. No i no cóż, mamy dzisiaj oczywiście dwadzieścia siedem stopni ciepła. Ciepło, coraz cieplej, praktycznie w domu jest dwadzieścia siedem. Na dworze jest to oczywiście trzydzieści pięć stopni w Starogardzie. W cieniu to może jeszcze jest więcej, około trzydzieści osiem może mniej więcej. Jeżeli chodzi dzisiaj, oczywiście jest przegląd roślin na czerwiec, ten rok, pierwszego czerwca, prawie się zbliża w pół do drugiej. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o zamiokulkasa. Był on oczywiście rozmnożony. Tak się prezentuje. Tu jest oczywiście Palma Hamedora. Dalej Emerald, yy, Sansevieria Emerald, Emerald, Sansevieria Emerald. Dalej Sansevieria inna troszeczkę, wężownica, dalej Calathea Macayano. Dalej Sansevieria troszeczkę mniejsza, wężownica, yy, Sansevieria. Też tu jest Calathea Mayakano, tu jest Sansevieria, tu jest Sansevieria, tu jest Sansevieria i tu jest Sansevieria Emerald. Tu jest oczywiście rozmnożony Zamiokulkas i Palma Hamedora. Dalej mamy oczywiście Zamiokulkas też rozmnożony. Tu mamy główny Zamiokulkas, dalej mamy Philodendron Brazil, który no na razie jest obecnie, na razie jest ok w kondycji. Jeżeli chodzi o Monsterę Thai Constellation, bo każdy mówi, że niby to jest e, variegata Monstera, ale to jest oczywiście Tajka Monstera, także to nie jest żadna variegata czy coś, bo variegata to praktycznie kosztuje ponad trzysta złotych, nawet pięćset, jeżeli chodzi o Monsterę variegatą Mondrale, tak? Dajmy sobie, dajmy sobie do zrozumienia, tak? Bo ja nie wiem, kobiety się ogólnie kłócą o to, że Monstera Thai Constellation to jest praktycznie Monstera variegata. Nie, to nie jest to samo, to nie jest to samo i dajcie sobie to kobiety powiedzieć, tak, że to nie jest to samo. To jest Monstera Constellation, która kosztowała e, siedemdziesiąt dziewięć złotych, siedemdziesiąt dziewięć złotych w Biedronce, a każdy mówi, że to niby to jest variegata. Nie, wy się lepiej puknijcie w głowę kobiety, które wy to mówicie, na tych grupach Monstery i inne rośliny, też innych grupach takich ogrodniczych. Najlepiej jakbyście po prostu wzięli się za coś, na czym się w ogóle nie znacie. O, tyle mogę wam powiedzieć.
Jeżeli chodzi o Monsterę e, Tajkę Constellation, tak ona wygląda, na razie jest ok, rośnie, to widzimy zresztą oczywiście dwa nowe listki, tak ona się mniej więcej prezentuje. Jeżeli chodzi o Philodendrona Imperial Green, to jest praktycznie masak-, masakrycznie ogromny. Dalej mamy oczywiście ogromnego fikusa dębolistnego. E, tu mamy ukorzenione, dostałem oczywiście wczoraj trzy krotki. Dalej mamy oczywiście Sanseverię ukorzenioną i skrzydło kwiata. Dalej mamy kalatę White Fusion, którą obciąłem teraz od jakiegoś czasu. Odpoczywa, później będzie wypuszczać nowe pędy. Dalej mamy oczywiście fiołka afrykańskiego w ziemi kokosowej. Tu mamy we, e, też chyba kokosowej, chyba bodajże fiołek afrykański. Dalej mamy oczywiście dwie cytrynki bodajże. E, tu mamy cytrynkę bodajże chyba różową, nowa odmiana jakaś dziwna, też przez nasiona. Niedługo może będą kiełkować, bo ona jest obecnie sprowadzana z Berlina, ta cytryna. Z jakiegoś sklepu tureckiego bodajże. Dalej mamy sansewerię cylindryczną. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o te rośliny. Dalej może przejdźmy do tamtych, jak się oczywiście dostanę. Momencik. Chwileczkę. No i tu mamy wisienka na torcie, jak to się mówi. To jest oczywiście gwiazda betlejemska, taka wielka, ogromna. Wczoraj ją oczywiście otrzymałem, dostałem w prezencie. Wyhodowana od zawodowej ogrodniczki, która się praktycznie skończyła szkołę gospodarczą. To się praktycznie zna na wszystkich roślinach. Także jeżeli jakby co, to możecie mi nawet napisać na prywat, czy na Facebooku, czy na Instagramie, czy nawet na YouTubie w komentarzu. Jeśli macie jakiś problem, to na pewno wam jakoś doradzę, tak? Na pewno też odezwie się ta, na pewno ta też ogrodniczka, specjalistka, która właśnie mi sprezentowała właśnie tą oto gwiazdę betlejemską. Tutaj mamy oczywiście sadzonkę rozmnożoną palmy Hamedory, która no na razie jest ok, wypuściła jeden listek. Tu mamy oczywiście pachirę, druga pachira jest w innym pokoju, większa troszeczkę. Trzecia pachira, coś tam było z nią nie tak. Dalej oczywiście mamy Philodendron Prince Orange. Dalej mamy rozmnożony fiołek e, afrykański. No i na sam koniec, praktycznie na sam koniec, drodzy Państwo, mamy tutaj fil, e, skrzydło kwiata Diamond Variegata. Tak on się prezentuje. Troszkę ten skrzydłokwiat troszkę śmierdzi. Nie wiem. Aha, bo dałem obornik kurzy i dlatego to tak troszeczkę śmierdzi niestety. Ale jak widzicie, Tak to się prezentuje. Może troszkę popaliło przez ten obornik. Nie wiem, nie mam pojęcia. Ale liście ogólnie w miarę ok. Zobaczymy. Później będę oczywiście je obcinał. Niektóre. Zobaczymy. Na razie kwiaty tak wyglądają. No troszkę chyba nie mają wody bodajże chyba. Będę musiał to podać. Na razie są obecnie raz, dwa, bodajże dwa, drugi i trzeci kwiat się robi. Nie wiem, czy jeszcze są jakieś kwiaty. Chyba nie. Także oczywiście tyle, jeżeli chodzi o przegląd roślin na czerwiec. Oczywiście tyle oczywiście z mojej strony. A ja oczywiście na sam koniec oczywiście zachęcam do subskrybowania kanału Porady Ogrodowe oczywiście na YouTube, do zostawienia łapki w górę i subskrypcji i zostawienia łapki w górę. No i oczywiście zapraszam również na Instagrama i na Facebooka do zostawienia obserwacji, łapki w górę lub serduszka, no i do ustawienia dalej tego filmu. Także oczywiście dziękuję Wam za uwagę. No i do zobaczenia do kolejnych materiałów ogrodniczych. Także na razie. No i oczywiście pozdrawiam.